Dobra, wykupię się, bo jestem na miejscu pięć tysięcy, a chciałbym być w top, w top jeden procent. Zobaczymy, jak dzisiaj plansze do, dopiszą. Na razie widzę, że średnio, ale, ale zobaczmy jeszcze. Myślę, że Down uda się teraz zabić. Aj, szkoda, że nie udało się dobić tego, tej sowy. Dobra, i tutaj już walka jest na pewno wygrana, bo krzewo sobie złapie Sudriego i, i drzewo przeciwnika. Plansza mocno dopisała. <clears throat> Oczywiście mógłbym wziąć Joukahainena na Fajeza, ale może nie będzie konieczny. No kurczę. Miało być już gładko i przyjemnie, a, a zaraz się zrobią problemy, bo straciłem prowokację. Dobra, na szczęście sowy spełniają swoje dzisiaj zadanie, nie to co wczoraj. I w tym momencie, czy no nie w tym, ale, ale już jest bliżej niż dalej, żeby to zakończyć. Zostanie teraz sam Fajes, którego będą dziobały trzy sowy, więc on oczywiście już nie jest w stanie się uleczyć. Okej, koniec. Jezus, naprawdę twardy. Wczoraj dostałem pytanie, <laughs> o ile Roxia jest tutaj kiepskim wyborem, to dwie down trochę śmieszą. Wczoraj dostałem pytanie, czemu nie gram drzewem, więc no zagram tym drzewem. I na tą obronę chyba nad mi jest krzewo niepotrzebna, więc weźmy sobie tutaj y, tego kolesia. Hmm. Chociaż też nie jest bardzo potrzebny.
Hmm. Wolałbym iść chyba w trzy ofensywne i zielone. Może Noril. Dobra. Pójdę w to combo. Dobra, mam naładowane zielone. Hmm, w sumie śmiałem się z, z tej, z tej Roxy. A chyba niepotrzebnie, bo mam minus dwa do generacji many, a zaraz dojdą jeszcze sowy. I wcale tak kolorowo nie będzie, a u nich jest Gramps. Okej, no wszystko zależy od tego, czy uda mi się odpalić złodrzewia. Są dwie sowy, kogo uderzą? No oczywiście złodrzewia. A zaraz dojdą kolejne dwie sowy. <clears throat> I kolejne dwie sowy. Czy mam szansę dostać złodrzewia teraz? W teorii tak. Trzy karty naładowane i trzy sowy. Okej, ale jest złodrzew. W sumie w tym ataku ten złodrzew mi nie jest aż tak koniecznie potrzebny, bo przecież down czyszczą statusy swoich sąsiadów, także myślę, że jest to wtopa i to taka dosyć konkretna.
Dobra, czy uda się zabić tą Dawn? Nie. Teraz się nie uda, chyba że żółty, niebieski przyjdzie z dołu. Jest. Dobra. I teraz pytanie, czy moja Dawn może się odpalić? Może, chociaż dostała z sowy. Czy Gramps może nie, nikogo nie wskrzeszać? Jeśli tak, to może uda się to wygrać. Dobra, wskrzeszona Roxy to nie problem. Mam trzy sowy, tylko czy będą dobrze celowały? Tak jak mówię, walka wygrana, aczkolwiek zasługa złodrzewia żadna. Nie pasował do, do tej ekipy. <clears throat> Myślę, że jakby był lepszy tank niż Roxy, to, to mógłbym to przegrać. Ok, jest Wakas na środku, więc nie obejdzie się bez krzewo niedźwiedzicy. No i dobra, lecimy. Mogłem sobie lepszy ruch zrobić. Pozbyć się żółtych. Dobra. Mamy zielone, co jest dużym plusem. I chyba będę miał zaraz też y, fiolety. Chociaż nie, fioletów chyba nie będzie. No i dobra, będą fiolety, ale nie wiem, czy nie wolę na razie wziąć jeszcze... Okej, to będzie dobry ruch. Pod warunkiem, że złodrzew nie dostanie obrażeń. Trochę słabo z zielonymi jest, co po wczorajszym dniu nie powinno mnie dziwić.
Dobra, jest szansa, że tutaj wpadnie zielony. Zielony nie wpadł, ale... Okej, widzę, że mogłem zielony już dawno zdobyć tutaj. No ale dobra, już jestem. Już pójdźmy w ten sposób. Dobrze, że ta Alessia prawie nic nie robi. I w sumie tylko dzięki temu udało mi się tą walkę wygrać. Przepraszam Was za tego clickbaita wczoraj. No nie, jakby nie chciałem dzisiaj grać tego turnieju już, bo na wieczór byłem na miejscu sześćset którymś tam, mimo tych czterech porażek. I myślałem, że dzisiaj nie będę musiał grać, ale dzisiaj spadłem, kurczę, ile minęło? trzy godziny od rozpoczęcia turnieju, ja spadłem na pięć tysięcy ponad miejsce, a tylko siedem tysięcy jest premiowane do pierwszego procenta, więc no musiałem jakby dzisiaj zagrać. Jest Bazyl. No wczoraj mm, jeden z widzów powiedział, że mylę się z tym, że Bazyl jest bezużyteczny. No i mam nadzieję, że dzisiaj udowodnię, że, że mam rację. Ale jak to Bazyl musi mi robić na złość i nie mogę dostawać e, tych <clears throat> niebieskich klocków na planszy, więc na razie pójdźmy po zielone. No i patrzcie, dlaczego uważam, że Bazyl jest bezużyteczny? Ma moja Zarel ile życia? tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery. Ile, ile będzie miała życia po uderzeniu w pięć kart? tysiąc dwieście czterdzieści pięć, czyli niecałe sto obrażeń dostałem z kontry na pięć kart. Gdybym uderzył kontrą w jakiegoś, e, nie wiem, Obakana, to po prostu by, by, bym zginął od ataku na, na pięć osób. A tutaj, tutaj się nic nie wydarzyło. No jedyny jego, jedyna zaleta tego Bazyla to jest to, że dzieli obrażenia, aczkolwiek w tym ustawieniu to jest wada, bo nie mają żadnego lekarza i obijając kogokolwiek z ich drużyny, tak naprawdę przyspieszam ich śmierć. Także tak dalej uważam, że Bazyl jest bezużyteczny. Wczoraj po prostu mi zabrakło klocków na planszy z Bazylem. Dzisiaj, dzisiaj mimo że nie miałem na początku niebieskich, udało mi się doprowadzić zielone i pokazać Wam, że Bazyl nic kompletnie nie jest w stanie mi zrobić. Tak samo grill. Kiedyś się mówiło, że grill będzie topową kartą szturmową, ale tak naprawdę jeśli on nie jest na skrzydle, to, to też nie zadaje w ogóle żadnych obrażeń, póki wszyscy żyją. No i, no i tak, no i został Gramps, Bazyl i Alessia, która nic kompletnie nie robi na tym trybie. Także tu już jest zaraz, za momencik koniec walki. No chyba że Gramps teraz wszystkich wskrzesi, ale Gramps ogólnie powinien być na lewym skrzydle, z tego względu, że wskrzeszając ludzi, gdyby byłby na po lewej stronie, to oni teraz by jeszcze odpalili, Bazyl by odpalił, a, a w tym momencie ja tego Bazyla sobie ponownie, no może nie zabijam, bo brakło trochę damage'u, ale aha, to jest klasa co druida, no dobra, czyli on sobie jeszcze żyje, a w tym momencie go zabijam i już sobie nie odpali. A gdyby Gramps był po lewej stronie, no to by jeszcze odpalił. Niewiele by to zmieniło, bo jest słaby, ale, ale przynajmniej by odpalił, a tak to się nie udało. Gramps po prostu był źle ustawiony. No i mamy Dulgona na środku, który też na tym trybie nie za wiele robi. Tutaj, tutaj chyba Joukohainena nie potrzebuję. Wezmę sobie złodrzewia i tutaj i głównie, albo down, down chyba też wywa... Dobra, zróbmy tak, bo down tutaj aż tak bardzo nie potrzebuję. Potrzebuję przeżyć, mieć prowokację yy, i ewentualnie ściągnę sobie od, no z tego, z Dulgona tą, wiecie, yy, na pierwszym ładunku on, on defa wrzuca, a znając życie on będzie odpalał na pierwszym ładunku. Ok, jednak będzie odpalał na, na drugim ładunku. Ale to nie szkodzi, bo mam krzewo.
Dobra. Poszło spore kombo, ale mam krzewo na prowokacji i, i tu już jest oczywiście za momencik wygrana. Nie dawajcie was proszę karty ładunkowych na szturm. To jest totalnie strata miejsca w drużynie. Czy to wojna, czy turniej. Te, te karty nie mają przyszłości na, na tym trybie. W ataku jeszcze tak, ale nie w obronie. Dobra, no i dzisiaj komplet, czyli poniedziałek, wtorek, środa z kompletem, w piątek komplet, no ale czwartek był moim najgorszym dniem i myślę, że nie utrzymam się oczywiście w tych top sto, bo to byłoby dziwne, jakby ktoś od, e, przegrał cztery walki, a mimo to w tym top sto był. Ale gratuluję dla wszystkich Polaków, którzy są w top sto, Egzekutor, e, tam e, dalej widziałem też kilka, kilka osób, kogo my tam jeszcze mamy. E, mister Lepus, gratulacje. Mm, mamy jeszcze tutaj Zgredka, e, mamy jeszcze chyba, no nie wiem, chyba kogoś jeszcze widziałem, ale nie, a, Dankaj. E, także gratulacje dla Was wszystkich i mam nadzieję, że jeszcze jutrzejszego dnia dojdzie kilka osób do tego top sto. Także powodzonka w najbliższej wojnie jutrzejszej i widzimy się w poniedziałek na kolejnych turniejach.